Także proszę już wszystkich o ciszę. Dziękuję. Witam bardzo serdecznie wszystkich na debacie, której tematem jest teza Samorząd uczniowski ma decydujący głos w sprawach dotyczących społeczności uczniowskiej. Witam zaproszonych gości.
Nasi uczniowie od lat uczestniczą w projekcie Centrum Edukacji Obywatelskiej Sesja Sejmu Dzieci i Młodzieży. Wzorem lat ubiegłych, także i w tym roku stajemy do walki o dwa mandaty na te obrady. Tegoroczna, szesnasta już sesja, odbywa się pod hasłem Nasz Samorząd Uczniowski. Będąc jednocześnie przedstawicielami Zarządu Samorządu Uczniowskiego oraz członkami Licealnego Klubu Debaty Oksfordzkiej, postanowiliśmy podrzucić ów wątek pod obrady naszej grupy. Jesteśmy tu po to, by poznawać tajniki sztuki argumentacji i dyskusji politycznej. Projekt szesnastej sesji Sejmu Dzieci i Młodzieży w naszym liceum zrealizowany został w ramach Samorządu Uczniowskiego i Debatanckiego Klubu Debaty Oksfordzkiej oraz przez nauczycieli panią Teresę Jabłońską, panią Ewę Lewandowską, pana Leszka Karwasińskiego i pana Sławomira Szubę. Do
Idea debat oksfordzkich narodziła się w Wielkiej Brytanii. Ich zadaniem zawsze było przygotowanie do wystąpień publicznych w roli parlamentarzystów, polityków czy osób publicznych. Na przykład Winston Churchill, były prezydent Stanów Zjednoczonych Bill Clinton czy brytyjscy premierzy. Celem debaty tak naprawdę jest subtelne prowadzenie dyskusji oraz wykazanie wagi argumentów, a nie rozstrzyganie danego problemu czy dojście do ostatecznych wniosków. Debata to rozmowa, czyli uczymy się dyskutować.
Wszyscy uczestniczyliśmy w wielu projektach edukacyjnych, które kształtowały w nas umiejętności społeczne, przygotowując do samodzielnego podejmowania decyzji i realizowania planów. Ideę tę zainicjowała pani profesor Ewa Lewandowska, która zorganizowała wokół siebie grupę młodzieży chętną do współpracy. Aby zapoznać się z ideą debaty, udaliśmy się na Uniwersytet Adama Mickiewicza w Poznaniu, na Wydział Nauk Politycznych i Dziennikarstwa. Opiekę nad naszą grupą objął pan Jan Piosik, doktorant wydziału. Uczestniczyliśmy w wykładach i warsztatach, które prowadzili z nami pan Patryk Biskupski i Rafał Kamprowski.
Temat naszej debaty brzmi: samorząd uczniowski ma decydujący wpływ na sprawy dotyczące społeczności uczniowskiej. Dzisiaj chcemy o tym podebatować w oderwaniu od sytuacji naszej szkoły. Zapraszam do debatowania. Dziękuję.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Jakub Liberkowski i mam przyjemność wystąpić dzisiaj przed Państwem w roli marszałka debaty oksfordzkiej. Sekretarzami dzisiejszej debaty będą pan Michał Kwaśny oraz pan Sebastian Gostyński. Proszę Państwa, ogłaszam rozpoczęcie debaty i udzielam głosu pierwszemu mówcy propozycji.
Szanowny Panie Marszałku, droga opozycjo, wolni w prawie i myśli obywatele. Jestem zadowolona, że mogę bronić tezy, iż samorząd uczniowski ma decydujący głos w sprawach społeczności szkolnej. W ręku trzymam akty prawne, na podstawie których istnieje samorząd uczniowski. Są to Ustawa o systemie oświaty z dnia siódmego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku i Regulamin Samorządu Uczniowskiego Liceum Ogólnokształcącego imienia Henryka Sienkiewicza we Wrześni. Tworzą szkolną rzeczywistość, dlatego chcą stworzyć ją jak najlepiej, aby żyło się w niej dobrze. Co możemy osiągnąć poprzez samorząd? Przede wszystkim funkcjonujemy w społeczeństwie obywatelskim. Poza tym uczymy się planowania, gospodarowania czasem, zachowania się w społeczeństwie.
Dziękuję bardzo. Udzielam głosu pierwszemu mówcy opozycji.
Szanowny Marszałku, szanowna propozycjo, szanowna publiczności. Idea samorządności oparta jest na decentralizacji władzy, czyli na przeniesieniu części uprawnień i odpowiedzialności z władzy publicznej, z organów władzy państwowej na organy władzy samorządowej, możliwie jak najniższego szczebla. Jest ona zasadą prawną artykułu piętnastego Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej. Samorząd szkolny ma decydujący wpływ w sprawach społeczności uczniowskiej. I zadajmy sobie pytanie, czy jest to dobre dla naszej społeczności uczniowskiej?
Samorząd uczniowski, zwłaszcza jego zarząd, wybierany jest w wolnych i demokratycznych wyborach przez wszystkich uczniów danej placówki szkolnej. Ustawa nadaje mu bardzo szerokie kompetencje, wręcz zobowiązuje go do pomocy przy organizowaniu oraz wzbogacaniu oferty kulturalno-oświatowej danej placówki szkolnej. Prócz tego uczniowie wchodzący w skład zarządu samorządu uczniowskiego mają prawo wybrać opiekuna tegoż zarządu. Słucham.
Ja chciałem się zapytać, czy według szanownej propozycji oraz całej tutaj licznie zgromadzonej społeczności szkolnej dobrym pomysłem jest, aby pierwszym samorządem wyjętym spod nadzoru całkowicie miał być samorząd uczniowski składający się z ludzi no, niedoświadczonych, tak jak ludzie dorośli i no, nie zawsze konsekwentnych.
Po pierwsze, <clears throat> samorząd uczniowski nie jest pozbawiony, nie jest pozbawiony, jakby to nazwać, doradcy. Ma on prawo, ma on prawo oraz obowiązek wybrać opiekuna, który powinien, który powinien wspomagać swoim doświadczeniem, aczkolwiek nie dyktować warunki.
Czcigodny marszałku, szanowna propozycjo, droga publiczności, jak już mój poprzednik powiedział, jesteśmy zdecydowanie za tym, żeby samorząd uczniowski miał opiekuna, który będzie w pewien sposób koordynował działania samorządu uczniowskiego. Jak wiadomo, mają większe doświadczenie życiowe. Ludzie młodzi, nastolatkowie nie mają ze sobą takiego bagażu różnych przeżyć, dzięki którym mogliby w pewien sposób przewidywać działania i być tak konsekwentnymi jak ludzie, ludzie dorośli. Poza tym samorząd uczniowski nie jest się w stanie sam finansować bez pomocy dorosłych.
W informacjach mamy przykład y, ostatniego F P O, na który na, zbierali finanse uczniowie, pisząc różne pisma do sponsorów.
E, oczywiście sponsorzy byli również ludźmi dorosłymi, którzy też mieli pewne wymagania co do tego F P O. Musiała być odpowiednia reklama. E, niektórzy sponsorzy wymagali rozdawania ulotek. Tak było w zeszłym roku.
Szanowny Panie Marszałku, wybitna opozycjo, droga publiczności. Nie chciałbym w żaden sposób ubliżać inteligencji naszej wybitnej opozycji, jednakże wydaje mi się, że pewne argumenty przez nich przedstawione w żaden sposób nie odnoszą się do rzeczywistości panującej tutaj. Chodzi nam o to, żeby było mniej blokowania, żeby, żeby cały samorząd mógł działać sprawniej, mógł, mógł, mógł działać razem, pełną parą w ten sposób, w który potrafi działać. Proszę bardzo.
Proponuję, aby dyrekcja miała jedynie nadzór, jednak y, wydaje mi się, że to ona odpowiada za wizerunek szkoły poza nią i to ona ponosi za nią odpowiedzialność, więc sądzę, że chyba jednak y, powinna mieć decydujący wpływ.
Marszałku, wspaniała opozycjo, droga publiczności. Podsumowując, nasza strona jest za tezą, za wolnością, solidarnością i demokracją. Walczymy o podejmowanie samodzielnych decyzji, ponieważ uważamy, że lepiej rozumiemy potrzeby młodzieży niż dorośli.
Podsumowując wystąpienia moich poprzedników, stwierdzam, iż kontrola dorosłych, czyli dyrekcji, grona pedagogicznego i Rady Rodziców jest konieczna do prawidłowego funkcjonowania samorządu uczniowskiego. Problem w tym, jak my tą kontrolę zrozumiemy.